Cześć, mamy poniedziałek, mamy godzinę trzynastą trzydzieści osiem. Ja się biorę za, e, za sprzątanie, idę trochę pozamiatać, potem muszę kanał stworzyć, w sensie stworzyć baner muszę e, zmienić, znaczy może baner, no właśnie nie wiem jeszcze co dodać na baner, ale ogólnie muszę zaraz zmontować odcinek, ustawić inny awatar kanału, nazwę zmienić, no i będę się bawił w wrzucanie filmiku. Później muszę e, lektury sobie posłuchać, mam cztery do posłuchania. Teraz w ten weekend mam egzamin, no to warto byłoby <laughs> się trochę pouczyć. Mam z matmy i z polskiego egzaminy. Z tego z polskiego jest ustny, z matmy nie. No i też jeszcze jest rozprawka z polskiego, więc trzeba się nauczyć. A później wieczorkiem idę na M M A. Dzisiaj jest taki w sumie fajny dzień. <laughs> Już się zbierałem chyba na to M M A. Tak, ile? No już z parę miesięcy się na to M M A zbierałem, jakoś się nie mogłem zebrać. I stwierdziłem, że w końcu w styczniu się wybiorę. Nie dlatego, że nowy rok, tylko że dlatego, że w grudniu miałem pójść, ale w grudniu mi to nie wypaliło. W grudniu tam siłownia i inne sprawy były. Teraz jest cały czas siłownia, no i ogólnie chcę sobie już od stycznia, od dzisiejszego dnia zacząć sobie latać na M M A, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Już mi zakwasy z nóg <laughs> zeszły, już nie jest tak źle. Wczoraj to była... Nie, przedwczoraj była makabra, naprawdę myślałem, że nie dam rady. Dzisiaj jest dobrze, chociaż bolą te nogi, ale jest o wiele lepiej niż było. I zaraz wam pokażę ten motor, który będziemy na wakacje sobie lecieli, którym miałem ostatnio wypadek, bo stoi sobie tutaj na tarasie. Pokażę wam, jak on wygląda. Na razie się biorę za sprzątanie, a potem... A potem wam pokażę ten motor. Tak to zrobię. Ja sobie kraftuję intro. Aktualnie się bawię tym wszystkim. Zaraz będę też montował odcinek. Na razie w sumie nie mam za dużego pomysłu na to intro. W sensie pomysł jakiś był, ale jednak, jednak znowu go nie mam. Więc nie wiem, jak chcę to jeszcze do końca zrobić. Gdzieś tam jakiś lekki zamysł w głowie mam, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak to zrobię? Nie, no raczej zrobię, raczej to zrobię i wtedy będę robił już odcinek, będę montował. I jeszcze, jeszcze trzeba kanał trochę sobie ten poogarniać. Muszę awatar tam wrzucić, baneru dzisiaj nie zrobię, bo musiał, właśnie mi Martyna powycinać parę rzeczy. Ona choruje, źle się czuje, totalnie głowa ją boli, nie wiem, jakąś taką niby gorączkę ma, coś tego typu, nie wiem. Mnie sam już przez kilka dni, mnie samego też głowa boli. Dzisiaj w sumie, no też jakoś tak z dwie godziny temu ja czułem takie osłabienie totalne, nic mi się w ogóle nie chciało. Ale w sumie no, robiła tego testa, tego covida, jednak covida nie ma. Chociaż tam jej brat to ten po, po trzech tygodniach mówi, że dopiero wyszedł pozytywny, no ale tam nie wiem, no dziwnie trochę. Cały czas się źle dziewczyna czuje, więc ona wam nic nie ponagrywa. Jedynie co to ja robię na razie są jakieś nagrywki. Jak siedzę w domku, teraz się biorę za ten montaż. W sumie internet mi w ogóle też poszedł. O! Telefon mi też poszedł. <laughs> Internet mi poszedł, chciałem sobie posłać lektury na egzamin, a nie mogę, nie mam internetu, więc sobie intro porobię w takim razie. A później porobię montaż odcinka. W sumie na tyle, nie?
Do potem. W sumie to tak teraz sobie montuję ten odcinek i doszedłem do wniosku, wcześniej, znaczy mój wcześniejszy wniosek był taki, że odcinki będą się pojawiały co poniedziałek, czyli co tydzień, ale teraz zauważyłem, że jak na trzy dni nagrywania i to bardzo krótkiego tak naprawdę, bo w sumie to w sumie tylko moje, moje nagrywanie podbiło te minuty, jak Martyna jeszcze coś nagrała, to już w ogóle byłoby strasznie dużo. To wyszło trzynaście minut dziewiętnaście sekund, więc w sumie to jest dosyć dużo, a raczej bym chciał, żeby odcinki były dziesięcio-piętnastominutowe maksymalnie. Więc co raczej do wrzucania odcinków to będzie wyglądało na takiej zasadzie, że tyle co, ja, co tam sobie nagramy, to nie wiem, będą dwa dni, czy będą to trzy dni, będą to cztery dni, może być jeden dzień. No to ogólnie to zależy, ile tego minutowego nagrywania będę miał. Będę się starał zamknąć w dziesięciu do piętnastu minutach tego odcinka, więc odcinki będą wpadały w sumie w momencie, kiedy będzie piętnaście minut, dziesięć minut e, filmu zmontowanego, nie? Jednak pomysł wcześniejszy poszedł się jebać i będzie to na innej zasadzie robione. To w sumie tak do osób, które jeżeli jakiekolwiek będą to kiedykolwiek oglądały, to odcinki będą, jak się skraftuje dziesięć piętnaście minut tego nagrywania, nie? No ja już odcinek zmontowałem sobie. Zaraz go będę konwenterował. Internet mi powrócił, więc sobie będę dalej lekturki słuchał. Spakowałem się na mema. Muszę sobie jeszcze tylko przypomnieć, jak się bandaże wiąże, bo w sumie dawno ich nie wiązałem. A istotna sprawa, żeby sobie jakiś, jakoś tam nadgarstek uchronić. Lecę do paczkomatu, paczka mi przyjechała i... No i będę jechał, będę jechał już na mema, nie? I w sumie tyle. Nic poza tym się więcej nie wydarzyło, oprócz tego, że nie miałem w ogóle internetu przez dwie godziny i musiałem z telefonu słuchać sobie lektury. To w sumie poza tym nic więcej. A, Zykryt wrócił, bo w sumie uciekł, więc wrócił. Chciał tak być na dworze, to go na łańcuch przypiąłem, sobie siedzi na dworze, teraz ma karę. Chcę wam pokazać motor, bo motorek tak się prezentuje. Nówka z salonu. Ale już po wypadku. <laughs> Nie no, ale jest z nim dobrze. Odpaliłbym wam go, ale kurczę, nie mam kluczów sobie. Tu się wywaliłem, ale to już... To jest w ogóle pierwsza stłuczka. To tu jak go wnosiłem, jeszcze był śnieg, tak się poślizgnąłem i tak je poleciliśmy na bok, jak między drzwi. I w tą futrynę uderzył i tu się mu rozdarło. A z wypadku na ulicy to się wydarzył tak, że <clears throat> poślizg wpadłem. Tu zmiana biegów. Wygięta jest, była prosta, teraz jest tak. Nie idzie nic niż wyżej dwójkę wrzucić, nie wiem co się stało. Mam nadzieję, że nic no, nie będzie to poważnego, tylko wina tego. Nie znam się, więc nie wiem. Poza tym rączka, tutaj macie tak ładnie zamontowane, nie? Osłonę, a tu macie pęknięte, bo upadliśmy. No ale to jakoś skleję sobie coś, pomyślę, pomocy i będzie dobrze, nie? I do niego tu mamy trzy kufry jeszcze. Takie ło. Teraz jeden, drugi i trzeci. Nie, to w to będziemy się pakowali na wakacje. No i tak to wygląda. Ja lecę do paczkomatu i na M M A.
Dobra, wyszło na to, że się zajebałem i pojechałem do złego paczkomatu. Ale tu ciemno. Kurczę, niech to się światło zapali. No. Bo pojechałem ten, do tego co zawsze jeżdżę, nie tam gdzie zawsze mam przesyłki. I się okazało, że jednak to nie ten. I muszę jechać do innego. Ale to już sobie pojadę już po treningu. Bo teraz mi się nie chce już marnować czas, teraz jestem u Martyny. I sobie podlecę, czy będę wracał z treningu.
Ale się jeszcze nie wyprostował.
Są łabędzie!
I idą do nas.
Idą nam wpierdolić. Trzymaj, nagrywa się. Cześć, mamy jedzenie dla was.
Cześć, łabądki! Jak wstały dumnie.
Uważaj, żeby się nie zaatakował.
Cześć! Ale ty jesteś piękny! A tam jest Konrad i on też jest piękny.
Tak.
Zobacz, jak wszystkie stoją i czekają.
Ładnie, fajnie.
Dzień dobry. Jaki piękny!
A weźmiesz z ręki?
On ugryzie, w sensie on tak ciacha. Widzisz?
Wiesz, nagrywa?
<laughs> Tak, nagrywam.
Oła. Czekaj, no czekaj, bo mnie w palce jedno.
Mówię ci, że one ciachają.
Tak, kto jeszcze nie dostał?
Ten, ten, tamten i ten.
Dobra, bo to już... Oła! Kurwa, bydlaku. Jezu, jakie wy jesteście wolne. A chcecie tak się pogłaskać? Czekaj, pomału w palcach już.
Powiem ci tak, ten jeden nasycza.
Kaczki, bo wy też chcecie, nie? Macie. Jezu, jakie wy jesteście oswojone, ja się dziwię. Jeszcze nigdy to mówię tego nie.
Daj, daj mi jedną kromeczkę.
No czekaj. Komu?
Ja, mi, mi.
To uważaj, bo on w palce upierdoli.
Chcesz? Masz.
No już, już tutaj, no. No. Oła, ty, pomału. Masz, no.
Dostał co? <laughs>
Kurwa, mnie gryzi palce.
Ten jeden go uwalił w tyłek, żeby mu dał trochę.
Czekaj, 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 czekaj. Jezu, jak we mnie. No dać się pogłaskać?
Jaki?
No nie chcę, ale nakarmić to już też żebym cię nakarmił. Ty, duży, chodź tu. No nie gryź go! Chodź.
On też chce.
Ty, chodź koleżko.
Daj. Masz.
Pójdę do samochodu, czekaj.
Ojoj, nie dostał! Kaczka mu ukradła.
Ty, chodź. Poczekajcie, pójdę jeszcze wezmę do samochodu, czekajcie, muszę samochodu wziąć. Czekaj, cały chleb wam zmarnuję, dam, poczekajcie, chodźcie. Ukradniemy jednego do auta.
Konrad, teraz ta Kazika tutaj, nie? Ale by było. No cześć, maluszki.
Dobra, dam wam jeszcze, no chodźcie, dam. Ale po spokojnie, tak? No pomału, pomału. Muszę porwać. No, no dużo was jest, no każdy musi dostać, czekaj. Każdy musi dostać. Jak dam się tak, to mi upierdolisz mocno? Chyba tak, nie? No czekaj.
<laughs> Aż nasyczał.
Pomału. Pomału, spokojnie. Poczekaj, no. Na głowę, jaki gang tu jest.
<laughs> Jak ja się czuję osadzona w tym momencie. On się cały czas na mnie patrzy.
Nie. I ten gang zrobił. Dobra, czekajcie, teraz trochę kaczki dostaną, dobra? Chwila.
A już tamten nie dostał. Ten co dopiero przyszedł.
Który?
Ten z uwaloną tą.
Ty, nie gryź, chodź tu. Nie ty, ty.
Jak? Ale mówiłam ci, że są wysokie, nie?
Bardzo. No. Jeszcze status w sumie. Boże, jaki fajny dzień dzisiaj jest, jak mi jest miło. Nagrywasz cały czas?
Tak! Jeszcze tam statek. Kaczkę! Ciemną i w tą!
Co?
Kurtkę!
Masz, dasz mu.
Masz. Dostaniesz.
A nie rzucę temu z rączki, on weźmie normalnie tak ma.
O!
Ale nie tak dużo. O, za <laughs> zabrał mój go dziobie. No. <laughs> Dobra, masz, nagraj. Już wam daję, już, już, kolego, już. Chyba cały set na was zmarnuje, trzy złote już wisicie wszyscy, nie? Wiecie o tym. Już, już, już. Proszę. Otwórz drzwi ładnie, a no. Bardzo ładnie. No już, nie jest. Tego sypie.
Cześć! Myślałam, że do mnie podejdziesz i mi dasz, nie?
Sorry, spadł. No, masz. Ała! Kurwa, nie z palcem, no. Tam jest znaku jeden.
Cześć, co powiesz do kamery? Jak masz na imię?
Kto jeszcze nie dostał? Ktoś tu jeszcze nie dostał chyba. Ty jeszcze nie dostał.
Ten dostał, ten nie dostał.
Masz, pomału. No proszę, pomału, no już mnie palce bolą od was.
A mocno gryzą?
No, tak trochę.
Tak trochę.
Jeszcze? No już, już, czekaj, mi będziesz wyrywać chciał. Poczekaj, pomału, no, masz. No, uch. A dacie się pogłaskać? Chce się dać któryś pogłaskać? No nakarmiłem was, no byście dali się już pogłaskać. No. No, cześć. Kurwa, trapu, trapu.
<laughs> Trapu, trapu.
No masz, no. Już was nie zabiję, no już tyle z wami siedzę. No, no masz.
<laughs>
Ała! Kurwa, nie z palcem, no. Tam jest znaku jeden.
Cześć, co powiesz do kamery? Jak masz na imię?
Kto jeszcze nie dostał? Ktoś tu jeszcze nie dostał chyba. Ty jeszcze nie dostał.
Ten dostał, ten nie dostał.
Masz, pomału. No proszę, pomału, no już mnie palce bolą od was.
A mocno gryzą?
No, tak trochę.
Tak trochę.
Jeszcze? No już, już, czekaj, mi będziesz wyrywać chciał. Poczekaj, pomału, no, masz. No, uch. A dacie się pogłaskać? Chce się dać któryś pogłaskać? No nakarmiłem was, no byście dali się już pogłaskać. No. No, cześć. Kurwa, trapu, trapu.
Trapu, trapu.
No masz, no. Już was nie zabiję, no już tyle z wami siedzę. No, no masz.
<laughs> Ale jaką mają szczenę, nie?
O, dobra, tato. Już ci daję. A to uwaga, uwaga, przychodzi.
Dobra, trochę kaczki dostaną.
Ja się coś was boję, bo wy tak do mnie niepewnie idziecie. A ty do mnie idziesz.
Zaraz dam.
Daj.
A to są chyba te szczeniaki, co widzieliśmy, nie?
Daj. Tak. Daj, mam swego ulubieńca.
Daj mu z rączki normalnie. Ała! Ej, dziobaczki, nie dziobiemy tak.
Masz.
Dało się pogłaskać, Martyna!
Ojej!
Ale ty fajny jesteś. Pierwszy raz głaskałem łabędzia, ale mi miło.
<laughs> Ale jeszcze jakby ci się wy...
Ej, nie gryź mnie w rękę. No nie dziob go, masz! Ale ty jesteś fajny. Taki przyjacielski chyba, jeden z najbardziej przyjacielskich łabędzi. Chcesz go pogłaskać?
Tak.
Ty, młody, cześć. I zaraz ci dam, już, czekaj. Ty jesteś taki fajny, kurwa, to jest chłopak, widzę. Dziewczynka, nie wiem, co masz powiedzieć, proszę. I nawet się dajesz pogłaskać.
Cześć.
Cześć. Ale fajny jesteś.
<laughs>
No Jezu, kaczki ci ukradły. To może ja ci tak będę dawał, co? No spokojnie.
Cześć.
No to już
A ty co chcesz powiedzieć?
nie gryź go, ej! Masz. Do czego go dziobiesz? Masz. Widzisz? Taka z ciebie dupa włowa, że ci kaczki zabrały. Masz, koleżko. No macie koledzy też, tu proszę. No tu, pod sobą masz, pod sobą. Tu masz, zobacz. Tu, no patrz, ty, tu masz, patrz. Też masz? No co syczysz, co syczysz, masz. No widzisz, ci zabrał.
<laughs> Jak się teraz patrzy, co się stało? Tak skręcił główką, ale jak to?
Kaczka, a któraś z was weźmie z ręki? Która będzie oswojona i weźmie z ręki? No? No chlebek. Chlebek. No która chce chlebek?
I przyjdzie ten nasz.
Która będzie sobie, no już, już. Proszę. A będzie to bardziej kurwa oswojone niż tak, proszę. Bo w palce gryziecie, nie będę was karmił z ręki. No już.
Idzie ten jeden taki przybłęda tam.
O Jezu, no patrz, chłopie, tu masz, no. Do czego syczysz? Tu masz jedzonko, weź sobie.
Zobacz, przyszedł jeden.
No dobra, masz, proszę. Proszę. Tu, ty, przybłęda, chodź tu, masz. Chodź tu bliżej, przybłęda.
Kaczkę mu zabrał.
Już, już, zaraz, zaraz.
Nie gryźcie się.
Gdzie jest ta nasza przybłęda? Do czego ty go dziobiesz, ty wielki?
Tu, tu, tu. O.
Nie wolno, co ty robisz?
<laughs>
Słyszałaś, jak harknął na mnie? Trzymaj. Bardzo ładnie. No masz, ty taki agresywny jesteś, nie? Trzymaj.
On to by się z Kazikiem pobił.
No. Pa, nie, tu ci położę, bo, bo wygryziecie w rękę.
Na pół wam podzielę.
Dziabnął mnie w buta!
No przecież ci daję!
Dziabnął mnie w buta!
Który?
Ten.
No bo chcę jedzonko, już ci daję. No już, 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 czekaj, no rękę pierdolę.
Nie ma. Ty mnie zabierz!
Ja mam, patrz. No głodni są, no co? No już, już, koleżka. Tu, patrz, tu, tu, tu. Bo gryziecie w rączki, no. Naprawdę, to nie jest przyjemne. Jeszcze jak masz zimno w ręce, to w ogóle jest tragedia.
I już nie ma chleba?
No nie ma.
Ja chciałam im dać.
Dobra, pomału, dostałeś przed chwilą, poczekaj swoją kolej. Nie. Teraz ty. Ty, proszę, tu masz? No już ci daję.
Jeszcze tamtemu, tam, tam, tamtemu, tamtemu.
No, no co go? E, e, nie gryź go, no przecież ci dam. Kto jeszcze nie dostał?
One wszystkie są głodne, tamten ostatni.
Ty ostatni, chodź tu. Dostaniesz całą kromkę. Co ty go gryziesz? Chodź. Już ci coś jeszcze dam, czekaj. Ach, wielkie łabędzie. No czekajcie, bo ja nie mam na razie chleba. Chciałem przejść. Dziękuję. Jest ostatnia kromka, kto zasługuje na nią?
Wszystkie.
To w sumie jest racja. O! Kurczę, no podzielę wam to jakoś, no ale no tylko waszej... W sumie tylko dam kawałek jeszcze, no. Podzielę wam to na cztery. Ty, proszę. No dobra, kolega ci zajęło. Tu masz. No młody, tu. Patrz. No młody! Co ty czynisz? No patrz. No tu. No bo ci zabiorą, mówię ci. <laughs> Dobra, to masz ty. Nie mam już. Skończył się chlebek. No nie mam, naprawdę. Ale wy jesteście fajne. Nie mam, serio już. Już mam puste ręce.
Ale wszystkie są młodziutkie, mają młodziutkie szyjki strasznie.
Tak. Młodzież są straszne. Nie, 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 nie gryź, nie gryź, nie gryź, nie wiem. Naprawdę nie mam, już serio ci mówię, nie mam już. Skończył się dzisiaj.
Ale tamten to jest chyba ich albo ojciec, albo matka, nie? Ten taki duży.
Tak. Nie wiem, czy to jest jakiś stary. To jest ten taki dorosły, nie, to jest bardziej chyba taki dorośnięty ze wszystkich, mi się wydaje.
A mi się wydaje, że ogólnie mi się wydaje, że to wszystko są samice, a ten to jest facet, nie?
Tak? No, nie, nie mam już, naprawdę.
Tyle masz sióstr?
Nawet nie mam już, żeby wam coś dać. Jakbym wiedział, że was tyle będzie, kupił z parę bochenków, naprawdę.
Cześć! Cześć!
W tym twoim sklepie będzie można kupić jeszcze chleb?
Tak.
To możemy podjechać.
Jak on dostojnie wygląda.
No nie?
Jak wy wszystkie dostojnie wyglądacie.
No weź ja sobie kłócnę z nimi, weź mi ten.